I siema, siema ekipa, ja jestem Kokolino i to jest kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę super mega łatwiutki patent, jak szybko się wzbogacić w G T A pięć Online i powiem tak, zostawcie suba, łapę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarzyk, oczywiście odpowiem. Jak widzicie, ja nie cierpię biedy, nigdy nie cierpiałem, może na samym początku jak miałem problemy, ale miałem super ekipę, która mi pomogła się wy-, wywindować, więc ja już na swoim koncie mam prawie sto pięćdziesiąt milionów i dzisiaj wam pokażę, jak mieć tyle samo co ja i nawet więcej. Ja oczywiście nie mam już za, za dużo czasu, żeby grać w G T A pięć Online i po prostu mój stan konta się nie powiększa w jakimś nie wiadomo jak szybkim czasie, ale dzisiaj wam pokażę super mega łatwiutki patent, jak mega szybko się wzbogacić. Pierwsze co robimy, to logujemy się do Security Serve, gdyż będziemy potrzebować kilku rzeczy. Logujemy się do Security Serve, to jest patent solo, ale ja wziąłem kolegę, żeby jeszcze, jeszcze szybciej zarabiać. Możecie w cztery osoby max to robić, ja będę niestety robić w dwie osoby, bo nie mam przyjaciół niestety. Dobra. Cypis dołącz, Cypek dołącz do organizacji, dobra. Dołączył. Pierwsze co robimy, to logujemy się teraz do komputera, drugie co już w sumie. Dobra, logujemy się jako prezes, niestety tutaj musimy, więc musicie mieć biuro, jakieś nawet najtańsze wystarczy. E, bierzemy pojazdy eksportowe, czyli import-eksport tak zwany, patrzcie, mój łączny przychód dwadzieścia trzy miliony prawie. Klikamy namierz pojazd. Ten patent się składa z dwóch rzeczy, więc oglądajcie do końca, udostępniajcie filmik znajomym. Jak nie macie w ogóle kasy, no nawet nie macie biura ani nic, to w opisie jest link do filmu, gdzie pokazuję, jak zarobić nie mając dosłownie nic. Grube tysiące, grube miliony, zależy kto ile ma oczywiście czasu, bo niektórzy grają po dziesięć godzin dziennie, niektórzy grają po dwie trzy godzinki dziennie, zależy. Więc teraz normalnie wychodzimy z biura i tak jakby idziemy ukraść ten pojazd. Tutaj oczywiście wziąłem sobie kolegę, bo jestem patentowanym leniem. A nie, a tak poważnie to teraz lecimy do import-export? Nie, nie import-export. Sorry, ja już jestem padnięty, więc sorry ogólnie za ten, za jakieś zawiechy, nie? No, jak to nagrywam, to jest godzina dwudziesta pierwsza osiemnaście, nie? To tak trochę już padnięty jestem, ale patencik mega łatwy, mega szybki, więc mega, mega polecam. W jeden dzień możecie się na spokojnie dorobić z dziesięciu, może piętnastu milionów w jeden dzień, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo łatwy patent. Niestety mi opresora gdzieś wywaliło w kosmosa. Powiem tak, jak macie opresora, to możecie to robić w sekundy, po prostu dosłownie w sekundy i import-eksporty ogólnie są mega łatwe, jeśli macie opresora. I ale import-eksport to nie jest koniec odcinka jeszcze, więc ja tu robię szybkie cięcie i zaraz się widzimy, jak już będę miał ten pojazd. Dobra ekipa, więc ja już podjechałem pod magazyn. Jak chcecie patent, jak e, E, ten, ten, mm, dobra, komisowa. Jak mieć samochody z import-eksport z zerowym uszkodzeniem cały czas, że możecie się tam walić, płukać, stukać, to piszcie w komentarzu, to nagram taki odcinek, bo jak zawsze mam zerowe uszkodzenia. To nie to, że jest prodriverem, tylko po prostu jest patencik. Dobra. Pierwszy patent polega na robieniu import-eksport, ale spokojnie, to nie jest koniec, nie wyłączaj odcinka, gdyż zaraz ci pokażę tajny bug. Tak, tajny bug ci pokażę, jak robić dziesięć biznesów naraz i z każdego trzepać miliony. To jest mm, bardzo łatwe, bardzo proste. Dobra, teraz jak jesteśmy już w magazynie na import-eksport, to po prostu zapraszamy se znajomego do magazynu i zaraz wam wytłumaczę, jak właśnie zarabiać grubsze miliony dziennie w jeden dzień. Cypek, dołącz proszę do e, magazynu. Dobra, jesteś, jesteś. Dobra, teraz przechodzimy do finalnego początku i tytułu odcinka. Powiem tak, pierwsze co to zamawiamy sobie samochody z import-export. Mamy już na przykład jeden, dwa samochodziki, zależy czy robicie to solo czy duo. Patrzcie, sprzedajemy sobie teraz samochodzik, ja sprzedaję dwa, czyli będę miał e, limit czasowy pół godziny. Przez te pół godziny, jak będziemy mieli ten limit czasowy, nie będziemy mogli sprzedawać samochodów, to polecam wam, strasznie wam polecam robić sobie paczki, ale zanim zaczniemy robić paczki, to uzupełnijcie sobie na przykład zasoby w bunkrze, w jakiejś wytwórni, żeby podczas robienia tych paczek cały czas wam się robił gdzieś towar w jakichś wytwórniach. I po prostu jak za pół godziny wam minie czas sprzedawania, czyli przez pół godziny możecie sobie zapełnić średni magazyn, jak będziecie zamawiać cały czas po trzy paczki, jak macie opresora na przykład, to przez pół godziny możecie zapełnić średni magazyn, jak będziecie to robić szybko i będziecie mieli w głowie tylko to, a nie pięć innych rzeczy. No spokojnie zapełnicie średni magazyn i podczas zapełniania tego średniego magazynu będą się wam robiły na przykład zasoby w bunkrze, czy tam w jakichś innych wytwórniach, to możecie ładny, ładny hajsik z tego przytulić, jak na przykład wszystko opchniecie. A przy okazji, jak będziecie to opychać, to wam się właśnie zresetuje czas na sprzedawanie pojazdów z import-export, czyli będziecie mogli ponownie sprzedać auto z import-export właśnie po sprzedaży i różnych biznesów albo po zapełnieniu magazynu na paczki. Powiem tak, pierwsze co robicie, po kolei wam to wytłumaczę na spokojnie. Pierwsze co robicie to tak. Kradniecie sobie ze dwa autka z import-export, jak macie znajomego, sprzedajecie to. Potem jak sprzedacie autko, to najlepiej jechać uzupełnić sobie wszystkie wytwórnie, co nie? Uzupełniacie sobie wszystkie wytwórnie. Potem jak już macie uzupełnione wytwórnie, to macie dalej limit czasowy tak jeszcze z dwadzieścia piętnaście minut, co nie?
to przez te dwadzieścia piętnaście minut możecie sobie kraść e, paczki, a jak na przykład nie chcecie kraść paczek, to po prostu uzupełniacie sobie wszędzie e, wytwórnie i po prostu sobie dowozicie samochody, ale ja wam polecam tak, robić tak jak ja, czyli kradniecie auto z Import Export, sprzedajecie auto z Import Export, macie tam limit czasowy piętnaście minut, jak sprzedajecie jedno, pół godziny jak sprzedajecie dwa, czterdzieści pięć minut jak sprzedajecie trzy i sześćdziesiąt minut jak sprzedajecie cztery autka. Czyli jak macie czterech znajomych, to musicie czekać tak czy siak godzinę, czyli przez tą godzinę możecie właśnie sobie robić wytwórnie, paczki i inne takie. Więc powiem tak, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie suba, łapę w górę. Jak chcecie więcej odcinków, jak szybko zarobić jakieś poradniki, jakieś glitche może na kasę, jak chcecie, to napiszcie mi wszystko w komentarzu, więc zostawcie suba, łapę w górę, udostępnijcie ten odcinek dosłownie wszędzie, bo dla was to jest sekunda zostawić łapkę w górę i suba, a dla mnie to jest mega, mega motywacja, żeby nagrywać jeszcze więcej, więc trzymajcie się i cześć.